Pół minuty, sekundę. Proszę tam poczekać. Już pani może wchodzić, proszę panią. Tylko za mną z tyłu, żebym pani nie łapał. Ok. Dobra, sekundka. Proszę tam stać, bo jeszcze do łazienek muszę wejść. Tam do pokoju państwo przejdą, bo ja się odwrócę jeszcze.
Do dużego?
Obojętnie.
Proszę?
Obojętnie, żeby z korytarza, nie, żebym pani nie łapał. Już pani się chowa. Dobra, dobra.